Siemanko, z tej strony Crazy, a ja was zapraszam dzisiaj na PoE 2. No i powiem wam, no, działo się wczoraj, od 20 do 23 nie mogliśmy prawie że w ogóle zagrać. Potem były problemy, ale nie zmienia to faktu, że w końcu się udało i graliśmy. No i powiem wam, że nie spoilerowałem sobie niczym, też nie wrzucałem na kanał niczego z PoE 2, bo samemu nie chciałem oglądać jakby filmików związanych z PoE 2 i tym, jak to właściwie wygląda przebieg gry. No ale mam już taką jakby wyrobioną pewnego rodzaju swoją opinię no i chciałbym się z wami ją podzielić, zobaczymy, co wy na ten temat sądzicie. Ogólnie uważam, że Path of Exile 2 i PoE 1 to są dwie zupełnie różne gry. Niby w tym samym gatunku, ale to nie są te same gry. No i jaka jest moja opinia? Uważam, że PoE 2 jest naprawdę fenomenalnie zrobione. Animacje są świetne, jakby sam gameplay i podróżowanie między aktami i tak dalej jest niesamowite, ale co bym tutaj mógł do was jeszcze takiego powiedzieć ciekawego? No to kurczę, nie wiem. Ja osobiście uważam, że jakby PoE 2 jest takie, że tak to ujmę, trochę dla boomerów. Dlaczego? Jest podobny do Diablo 2 i wydaje mi się, że dosyć konkretnie. Nie grałem w Diablo 2, ale oglądałem filmików dużo, jak byłem mniejszy i wydaje mi się, że jakby oni zrobili replikę Diablo 2 w wydaniu PoE i to taką naprawdę dobrą replikę. No, tutaj chyba głównie stawiają na to, że wracasz sobie z roboty i masz ochotę popykać, nie wiem, pochodzić po lokacjach i po prostu się odprężyć, no nie spieszyć się, jakby zatrzymać, zachować jakby czas i poodpoczywać przy tym PoE, gdzie przy PoE 1 to po prostu jest taki dosłownie jakby przekaz naszej codzienności, czyli że szybko chcemy wszystko zrobić, jak najszybciej pchać do przodu ten kamień, jak najszybciej złożyć swój build, jak najwięcej wydropić kasy i tak dalej. I jakby tam skupiamy się na jakby jak najszybszym progresie, gdzie tutaj mam wrażenie, że po prostu skupiamy się na takim zrelaksowanym gameplayu z niewielką nutą irytacji na bossach, jeżeli właściwie build delikatnie nie domaga, tak jak mój na początku nie domagał, teraz już jest znacznie lepiej. I też sobie zaraz omówimy właściwie, co tutaj postanowiłem, że sobie wybiorę, no i jak się właściwie gdzieś tam klasuje moja postać. No ale tak ogólnie, no naprawdę super się gra w tą grę. Super, no po prostu nie umiem tego opisać, ale jakby jest zupełnie inna niż pojedynka, ale zarazem nie jest zła. Po prostu przyjemnie się gra. Szkoda, że jeszcze nie mamy jakby dużej opcji do jakby, nie wiem, bawienia się buildami, bo są duże ograniczenia, ale wiadomo, jesteśmy jeszcze we wczesnym dostępie i jeszcze przed nimi jest dużo pracy, <clears throat> ale to nie zmienia faktu, że Gra się wybitnie. Wybitnie się po prostu gra. No i ogólnie rzecz ujmując, stwierdziłem, że sobie zagram Summonerem. No i mój Summoner na początku nie domagał, bo grałem sobie pod Uneartha, szkieletony jedne, szkieletony drugie i w sumie na bossach, nie wiem, brakowało mi totalnie DPS-a. Po czym gdzieś tam porozmawiałem z moim kumplem, no i powiedział, że on gra pod SRS-y i Flame Wall. No i zapomniałem, że w sumie Flame Wall tutaj robi tak, że wzmacnia nam projectile. Jakby było słychać w tle kota, to bardzo przepraszam, no ale po prostu moja dziewczyna wyszła, a on zawsze za nią płacze. I to tak wygląda. Nie przerywając, Flame Wall zwiększa nam damage od projectile'ów. Tutaj sobie możemy zrobić jeszcze, ja nie mam żadnych tutaj supportów na to. Jak sobie popatrzymy, to dodaje 9 do 10, do 13 ataku added fire damage, no nie? No i fire damage, moi skeleton arsoniści właściwie mają 3 projectile za pomocą scatter shoota. Przez to 9 projectile jakby jest wzmocnionych i dodatkowo jeszcze mamy wrzucone SRS-y, znaczy no Raging Spiritsy, tutaj się nazywa, nie Summon Raging Spirit. I w momencie, w którym walimy Flame Walla, one się jakby w nim respią, no nie? I mamy po prostu 10 jeszcze dodatkowych tych minionów. No i scatterem czasami sobie pomagam, że jeszcze tworzę te skorpiony, a tak przy okazji, no to czasami sobie Contagion, Essence Drainem tutaj pomogę, gdzieś tam Enfeebla użyję, ale głównie tutaj jakieś wzmocnienie z Pain Offeringa sobie wrzucam na moje melee szkielety, żeby wzmocnić pozostałe. No i gdzieś tam tym Flame Wallem właściwie operuję tak, żeby moje szkielety mogły jakby przez tego Flame Walla przywalić damage'em. No i ogólnie, kurczę, jedyne co, no to tutaj, nie wiem, mi się akurat troszeczkę dużo udało wypierdzielić na tym jednym bossie, który tutaj w Atziri Desert jest. I to był ten pierwszy boss, który jak wchodzimy, to tutaj się nazywał Rad Breaker. I powiem wam, że no, zbreakował mnie z 15 razy. I wczoraj wieczorem, jak o 20, znaczy o drugiej gdzieś tam sobie grałem, to stwierdziłem, że to jest chyba pas dla mnie, ja już więcej nie chcę. I że rano go spróbuję i rano też miałem z nim gigantyczne problemy, dlatego że tam na tej arenie się robi taki młyn w pewnym momencie, że te hieny wbiegają i tak dalej. No i gdzieś tam właśnie miałem bardzo duże problemy, jeszcze wtedy nie miałem też tego Flame Walla, no i taka jakby historia. A pozostałe bossy to w miarę widać, że to się skaluje, z każdym kolejnym bossem jakby jest coraz trudniej. Też widzę, że trochę mi rwie obraz, więc mam nadzieję, że to nie będzie aż tak rwące na wideo i że to jakkolwiek się da oglądać, bo z tego co widzę, to mi na OBS-ie pokazuje, że są takie gigantyczne ściny i mam nadzieję, że to nie będzie aż takie widoczne. Jeżeli będzie widoczne, to po prostu sobie z jakichś screenshotów tutaj powybieram rzeczy i nie będę wam, znaczy z tych shotów powybieram rzeczy, żeby właściwie wam nie psuć jakby <laughs> widoku. I co dalej jeszcze, no to tutaj sobie gram z Skeleton Warriorami na Meat Shieldzie i Minion Instability. W sumie teraz pomyślałem, że mogę wywalić z tych Skeleton Warriorów stąd, bo w sumie nie jestem w stanie ich nawet zrespić, a używam tego gema. Więc tak teraz doszedłem do wniosku, że mogłem to coś wsadzić jeszcze innego i się czymś innym pobawić. No i tak jak mówię, Skeleton Arsoniści, tutaj Fire Infusion mam, że mają więcej Fire Damage'a, no i jeszcze właśnie Scatter Shoota. Nie wiem, jak odblokować pozostałe Pewnie z gem levelem to się zwiększy. Tutaj mam Energy Barrier na Pain Offeringu, Raging Spirits są dopiero nowe i Flame Wall, więc tutaj jeszcze niczego nie mam. Aczkolwiek coś prawdopodobnie będziemy chcieli tutaj sobie wrzucić. Na razie nie mamy za bardzo jeszcze możliwości, ale no tutaj myślę, że jak najbardziej Flame Wall będzie miał jakieś fajne supporty i Summon Raging Spirit też dorzucimy. Czy jeszcze coś tutaj na razie nie miałem pomysłu, co tutaj będę jeszcze używał, może jakiś Bomb Offering, nie mam pojęcia, co tutaj dalej będę jeszcze wchodził z drzewkiem. No i moje drzewko wygląda aktualnie tak, że wszystko jest pod miniony wzięte, więc chyba nic specjalnego i poszedłem pod Loyal Hellhound. Także no tak w ten sposób się rozwijam. Chciałbym sobie powoli dotąd dojść. Myślę, że po drodze jeszcze wezmę tutaj, że miniony mają regenerację życia i też chciałbym jakiś Fire Penetration wziąć. Nie wiem, czy to działa na moje miniony, bo tutaj Damage Penetrates 15 Fire Resistance i się zastanawiam, czy to się skaluje z tymi minionkami, czy nie. Możecie mi odpowiedzieć, może wy macie pomysł, czy to właściwie by działało na penetrację z naszych minionów. Jeżeli nie, no to oleję temat. Ale potem tutaj bym sobie albo gdzieś tu do góry wyszedł i tutaj przeszedł przez tą górną część drzewka. Nie wiem jeszcze, jak tutaj właśnie rozplanuję. Na razie się kręcę tutaj. Relentless Fallen chcę jeszcze wziąć. Necrotized Flesh czy coś takiego tutaj bym chciał wziąć. No i myślę, że tutaj powoli bym już stąd wychodził. Nie wiem, czy accuracy tutaj bardzo jest ważne. No mniej więcej tak to się prezentuje. No i ogólnie, no, co mam powiedzieć? No, ja uważam, że gra jest naprawdę fajnie zrobiona. Jest bardzo, nie wiem, bardzo wolna bym powiedział, bo jeżeli chodzi tutaj o sam gameplay, ja osobiście grałem 3 godziny chyba pierwszy akt, albo 3,5. Teraz mam już 6 godzin na liczniku, a w sumie jestem, nie wiem w jakiej części drugiego aktu, może już gdzieś w dalszej. Mam wrażenie, że powoli te lokalizacje gdzieś tam się kończą. Nie wiem, ile tutaj jeszcze jest tych lokacji. No, gdzieś tam już pozwiedzałem, więc mam wrażenie, że dużą część z nich, ale ile jeszcze zostało, to nie mam pojęcia. Więc załóżmy, że jestem gdzieś w połowie albo przy 3/4 aktu drugiego, a podobno jeszcze jest cały akt trzeci i potem jeszcze jest jakaś powtórka tych aktów trzech, więc jak tutaj gameplay będzie gdzieś na 18 godzin gry, no to nie ma mowy o żadnych speedrunach, że wiecie, pewnie jak już się będzie mniej więcej ogarniało buildy, to troszeczkę przyspieszymy to, ale załóżmy, że 12, 13 godzin będzie przejście wszystkich aktów, gdzie w pojedynce można w 3-4 godziny, jak się ktoś zepnie, zrobić to taki już naprawdę dobry grajek. Powiem wam, że jest duża różnica między tymi gatunkami. Naprawdę jest duża, ale to, jak są zrobione animacje, jaki jest feeling gry, jakie wszystko tutaj właściwie jest przyjemne wręcz, no to jest niesamowite. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakkolwiek to nagranie będzie przyjemne i jadalne. Postaram się jak najbardziej to zrobić, żeby było dobrze. I dzisiaj wrzucę ten filmik, ale no, muszę chyba jeszcze chwilę pograć. Także trzymajcie się. Na razie.